Hejeczka, witajcie w kolejnym filmie na kanale. Jak widzicie, mam mokre włosy i trochę mi lecą na twarz, ale mniejsza z tym. Zaczynamy kolejne gry tygodnia. Dzisiaj przygotowałam dla Was cztery gry o kotach. Zapraszam. Pierwszą grą na naszej liście jest Kitty Death Room. Jest to gra, w której wcielicie się w małego kotka, w której przechodzicie różne poziomy. Grafika jest z tych pikselowych, więc też dla takich fanów takich gier jak ja jest to bardzo fajna gra. Do tego poziomy naprawdę niektóre nie są proste i trzeba się nagłowić, żeby je przejść. A co najciekawsze jest w tej grze i chyba to mnie urzekło, zbieramy tak jakby dusze, którymi potem możemy się posługiwać, żeby nasz kotek miał prościej przechodzić różne poziomy. Kolejną grą jest Meow Bakery i w niej wcielamy się we właściciela kociej kawiarni i tam nasze kotki robią jedzonko dla różnych gości, którzy przyjdą. Możemy zmieniać wnętrze, to jest na dobrą sprawę kliker. Teraz czas na Super Cat Tales dwa. To platformowa gra zręcznościowa, w której Alex, czyli nasz główny kotek, przemierza ją, pokonując różne poziomy i niebezpieczeństwa. I ostatnią grą, którą chciałam Wam przedstawić, jest My Adorable Cats i w niej wcielamy się we właściciela takich kotków i to też na dobrą sprawę jest kliker. Możemy ich szukać na przykład w lesie, grać z nimi w chowanego lub zagrać z nimi w papier, kamień, nożyce, więc bardzo przyjemna gierka. I to by było na tyle w tej grze tygodnia. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Mamy tutaj i zręcznościówki, i takie właśnie klikery. Mam nadzieję, że Wam się to spodobało. Jeżeli tak, to bardzo mi miło. Do zobaczenia następnym razem i pa pa!